O, witajcie widzowie. Chyba przez przypadek właśnie wyszłam z grupy, bo chciałam wam pokazać dzisiaj mojego nowego skina, którego właśnie wydropiłam.
Tak, to jest Star Dropa.
Tylko dlaczego to jest halloweenowa laska? No ale...
No bo wiesz.
Meksykańsko-halloweenowa.
Ja mogę nawet poka- Ja też mam tego skina.
Mm, dobra. Też masz tego skina? Dobra, to zapraszaj, albo ja zapraszam, albo ty.
Mhm. Yy, bo jest... I widzowie zapraszamy.
Ale nie idzie.
A dawaj mama ty.
Gdzie? Tu?
Tu.
Grupa?
Tu.
Standardowa gra?
Tak i teraz mnie.
Gabryś, jesteś. O, nie idzie.
No to trzeba nie...
Jeszcze raz, zaproś ponownie.
Mhm.
Nie idzie. Mm, dobra, mamy to, udało nam się, ale musieliśmy pokombinować.
Dobra, widzowie. Tak, ogólnie tak się zawsze z tatą grało.
Z tatą tak grałeś?
Mhm.
Okej, no to okej.
Bo, bo, bo najpierw nie wiedzieliśmy, co to, co to znaczy tych znajomych, nie?
Aha, <laughs> no to dawno było.
No, o, water slide.
A cóż mogę rzec, oprócz...
<laughs>
A, aha, mówię, dlaczego ja idę, a przecież się nie ruszam. Tu mnie tak ktoś... Aha, do wody.
Może masz lagi. Może jestem na razie pierwszy.
Nie, nie miałam lagów, tylko tak po prostu mnie tutaj inni popchnęli.
Pyk. Pyk, pyk. Ej.
Przeskoczyłam i wleciałam do wody.
I mama, bo jestem już w połowie.
O, dobra, przepchnęło mnie.
<laughs> Już widzę metę.
Teraz tylko, teraz tylko nie wpadłam. No nie, no wpadłam do wody znowu i znowu to.
Pyk, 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 pyk.
Dlaczego jak ja skręcam, to on nie skręca? I dlaczego jak ja chcę...
Oj. Pyk, pyk. Ja już przeszedłem.
Dlaczego jak ja skaczę i klikam, to ona nie klika i nie skacze? I dlaczego ona tu skręca ciągle? Przecież ja w ogóle idę w drugą stronę.
A widzę cię.
Pięknie mi wybiło. No, dlatego dla mnie mogłoby być tylko generalnie pokonanie tego. O, no.
I koniec mapy.
To. I koniec mapy. Dlatego ja tak bardzo lubię, jak Gabryś gra za mnie. <laughs> Bo mi to zupełnie nie wychodzi niestety.
Ale mama się uczy za to.
Ale ja nie wiem, czy się chcę tego uczyć.
<laughs> Naprawdę.
Naprawdę.
Już dwadzieścia sekund to mówię.
Tak. Nie wiem, czy ja chcę się tego uczyć.
Nie. No to dobra. Co się stało?
Właśnie nie wiem. O, dobra, jest.
O, to...
Paint Splash.
Już. Pięć please.
Lecisz.
Tak, tak.
Już cię szukam.
Jestem na razie pierwszy.
Jesteś na razie pierwszy. Koka, przed chwilą cię... O, wybrałam cię. Dobra. Dlaczego? Oj, jak się wyratowałeś!
A, ale to był fart.
To było mis...
To nie był trik.
To było mis...
To był fart.
Tward mis... To było dobrze przygotowane yy, doświadczenie. <laughs>
Tak.
No ale no tutaj przecież widziałeś, że jest dziura.
Oj.
No i dobra, pierwszy, pięknie przeszedłeś. Oczywiście naokoło musisz, bo przecież nie byłbyś sobą, gdybyś nie szedł naokoło, nie?
Siu. <laughs>
No dobra, przychodzą, widzę tutaj jeszcze inni.
Widziałaś? Z ten doskoczył z tamtego. Ten jeden przeskoczył z tego na tamten.
To już tak, tak daleko.
Mhm.
siedem, osiem, mamy wszystkich.
O, w ogóle rekin prawie...
No rekin to jest jego y, środowisko naturalne, <laughs> woda.
<laughs> Tak.
To sobie nie wiem, czy to była woda, farba, czy, czy jakiś szlamik.
To było farba. To, był, to była farba na sto procent.
Farba na sto procent, no okej.
Teraz finał.
Teraz będzie finał, zobaczymy, o.
Ola Walenty. No i wygrana w kieszeni.
Ech. Mówisz?
No.
No to dobrze, trzymamy kciuki, jak wygrasz.
Mówisz to masz. Pyk, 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 pyk.
Jak wygrasz, to co dostaniesz, jak wygrasz?
Koronkę wy...
Co? Krowę?
<laughs> Koronkę dostanę.
Koronkę? Aha, no koronę tak, oczywiście, ale jak wygrasz, to co byś chciał? Lody?
Tak. Liki.
Lody czy lizaki?
Lizaki.
Fu, jedno i drugie. Nie, na, na szczęście ty za bardzo lizaków nie lubisz. I dobrze, bo przynajmniej ząbki się nie psują od lizaków.
A mam i tak.
Lody, że wiadomo, każdy lubi.
Ale i tak mam zepsute zęby.
Leczymy ząbki, Gabrysiu. Ząbki trzeba leczyć.
O, prawie że mi doskoczył, wiesz?
Przed chwilą cię właśnie nie widziałam i myślałam, że już po tobie. A ty zniknąłeś pewnie.
Naprawdę? Moją emotką zdolności.
Bo ty lubisz znikać. No i teraz nie widziałam właśnie wtedy cię i mówię, kurczę, odpadłeś? Przez chwilę tylko odwróciłam wzrok, wzrok, wzrok. A tutaj cię nie ma. I mówię, co tutaj się dzieje? Gdzie tu się schowałeś, chciałam powiedzieć.
Zniknąłem. <laughs>
No i co? No i co? I po lodach, i lizakach.
Nie! Mama, teraz to będzie, to będzie ta gra. Dobra?
To czekaj, czekaj.
To będzie teraz.
A dlaczego ty się wyłączyłeś?
No bo chciałem minutę. Wiesz?
Ale to wiesz, że to ja cię zapraszałam.
Ale się
No to spróbuj mnie zaraz zaprosić.
pyk.
O. Dobrze. Blok Dasha.
Pyk, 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 pyk.
Pyk, pyk, pyk.
Mm, dobrze, no biegnę, biegnę, też bym tak chciała umieć biegać, jak ona bez zadyszki.
Pyk, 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 pyk.
<laughs> Dobrze, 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 dobrze.
A,
Zespołowy Block Dash, no proszę.
mm. No dobra, jesteśmy razem.
No przecież jesteśmy w drużynie, no to inaczej sobie tego nie wyobrażałam niż razem.
Widzisz, mama? Tutaj masz, tutaj masz nasze osoby w teamie naszym. Jeśli on...
Czekaj, ja ledwo siebie tutaj widzę. No.
To już odpadło się. Ja już tam zostałem, what the hell?
Tak. O, faktycznie widzę.
Jak to możliwe?
Wiesz co, jakiegoś przyspieszenia na lasery dostałam. Nie wiem, jak to się stało.
Nie, bo jest taka moc, wiesz? W umiejętnościach.
Jaka moc. Co?
Mhm.
Normalnie po prostu takie przyspieszenie na lasery, że po prostu to był moment.
<laughs> No wiem.
Ja patrzę, co ona robi, ona po prostu leci, nie?
<laughs> Naprawdę?
Co? A tu się można odradzić, tak?
I pyk, pyk, tak, tylko, tylko że muszę mieć buźkę jakąś. O, gdzieś to jest to. No i oczywiście muszę ktoś mi zabrać.
Aha.
Tak, pyk.
A, to myślałam, że to jakoś czasowo jest, że się ktoś odradza.
Nie, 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 nie.
A tutaj jest tak, że...
To nie tak jak w Brawl Stars. No chyba ja to sam ugram. Widzowie.
No dobrze, dajesz, dajesz.
Pyk, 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 pyk.
O, znowu jakąś... O! Buźkę zabrali.
Oaza spokoju, mama.
Tak, oaza spokoju.
Pyk.
Um.
Matka. O matka Jezuniu.
O, tam z tyłu było.
Pyk.
Ale to i tak ja bym się na samym końcu odrodziła, jakby trzeba było jakieś trzy buź buźki wziąć. A ja może lepiej niech się nie odradzam. <laughs> Może wygracie.
Ja tu grałem sam.
Tyle jak.
No. Nie wiem jak, ale jakoś...
To ja też nie wiem jak, ale powiem ci, że...
Ale jakoś sam to ugrałem. Jesteśmy obok siebie, widzisz tutaj?
A, bo tu zobacz, wygrało tyle drużyn.
Mhm.
Musiało odpaść. A,
Cztery drużyny.
odpadły? Okej.
Ja nie wiem, jak ja to sam ugrałem, nie?
No dobry jesteś. Mam nadzieję, że tam ci inni gracze sobie nie poszli. Tylko będą tutaj... Znowu to samo?
No.
Dlaczego?
Bo to jest tylko Block Dash, ale tylko zespołowy.
Za każdym razem będzie to samo?
No.
Ty, ale ja nie skoczyłam. Ona skoczyła. O co chodzi?
Ale no to musiałeś i tak tam poskoczyć. <laughs> Mama, wiesz?
Nic nie dotknęłam.
Ale i tak musiałeś tam... A to zginąłeś?
Nie, jeszcze żyję.
O, dziękuję, mama. Tak. Jest! Jest! Mamy pełny team. Tak, jasne, pełny team. Mama odpadła.
Zlaserowałam się.
<laughs> Ja.
Chciałam tą buźkę wziąć i nie wyrobiłam zakrętu z, na laser wla, wlazłam.
Nie wiem, o co chodzi. Ja to jest bardzo często nie wiem. O, <laughs> widziałeś, mama, jak mnie wyrzuciło?
No widziałem tutaj, ja patrzę na innego naszego teammate'a i on też tutaj ledwo.
Ale tylko, tylko, tylko na naszych teammateów możesz patrzeć.
No ale dobrze, no to
Pyk, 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 pyk.
jak wysoko podskoczyłeś.
Mhm.
No dobra, dobra. O!
I co?
Jestem! Uaa!
<laughs> Odrodziłem. Ej, mamy cały team.
No nie, bo mnie już nie ma, bo ja po prostu, wiesz co, surlało mnie. To ja nie mogłam wstać, bo cały czas te kolce na mnie, na mnie atakowały.
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi. O, odrodzili cię! O nie.
Nie. Od, kolejny nasz team odpadł.
I to już sam to pozostało.
Ups.
Sejwowanie. Centymetr dalej i bym to wy... I bym to... I bym zasejwował to.
Tak?
Tak. Centymetr i bym to zasejwował.
Czyli co, my odpadamy, tak?
Tak.
Czyli wychodzimy. No trudno.
Niestety muszę cię znowu zaprosić.
Niestety.
Mhm. O, reklama.
<laughs> O, reklama. Zaprasz, zapraszasz? Nie.
Nie.
Dobra, czekaj, czekaj, bo tak jest mi chyba niewygodnie tutaj. Zobaczymy, co tu było jeszcze. Bo coś tu jeszcze było.
I...
O.
O, i tutaj.
Tu. I tu. Gdybyśmy tak, jak tak klikasz, tak to trochę tutaj, ja nie wiem, co ty klikasz.
A i poczekaj jeszcze punkty. Punkty.
Widzisz, ja to muszę odebrać. Albo nie. <laughs> Stuknij.
<laughs>
Dobra, stuknęliśmy, żeby kontynuować.
Pyk. I pyk.
Yy, to znowu zapraszasz, tak?
Tak, i gramy znowu ten sam blok dash.
O matko.
Ja to mama ugram.
Dobrze.
<laughs> Tak, dobrze. Mama.
Niech będzie.
Mama totalnie nie lubi Stumble Guys.
Totalnie.
Tak. Już woli Hanka z Brawl Starsie.
Hanka? Kto to jest Hank?
To jest ten, ten gór z gumą balonową.
Z gumą balonową? Ja nawet nie wiem, jak on wygląda. Wiem tylko, że chodzi z gumą balonową.
<laughs> To jest taki tank. Tak. Ej, bo mama... Ja, ja przed chwilą się dwa razy się odbiłem od kogoś z głowy. <laughs> Dwa razy. <laughs> Dwa razy, co jest?
Że tu jest za dużo ludzi, żebym ja generalnie o się tu ogarnęła, nie?
Już nie wiem, o co chodzi. A ma tarczę różową, nie?
No tak mnie wybiło, że nie ma tu szansy na jakąś tarczę.
Jest! Odrodziłem mojego teammate'a.
Brawo.
Teraz mamy na ciebie poluje.
Na mnie polujesz?
Mhm. Żeby cię odrodzić tu. Próbuję chociaż.
<laughs>
O.
Dziękuję, kochanie, ale tutaj po prostu to jest jakaś jedna wielka paranoja.
<laughs>
Jest tu za dużo tu jest ludzi. Ja nie wiem, jak tu się w ogóle ludzie widzą, <laughs> jak w to grają. Bo tu jest naprawdę maniana. No tak, widziałeś to? Widziałeś? Przecież to zupełnie nie miało sensu, nie? Super, Gabrysiu, bardzo ci dziękuję, że mnie, wiesz, że odrodziłeś mnie i tak dalej. No ale to przecież zupełnie nie było sensu, bo mnie, ja...
O, ale mi wybiło!
O, jak cię wybiło. Bo mnie zepchnęło na ten.
<laughs> I kolce. Teraz save to pap. No. <laughs> Akurat.
Przechodzimy jakimś cudem.
Tak. No bo nasz teammate to ugrał.
Aha, no to dobrze. Zobaczymy, czy uda nam się to połączyć. Lecimy dalej. Gabrysiu, pięknie.
I...
<laughs> Koskacz.
O kurwa.
Przechodzimy. Dobrze.
Tak, jupi. A popatrzcie na tego kurczaka.
Kurczak jest niezły.
No.
Faktycznie masz rację, kurczak jest niezły. To zostały dwie drużyny, tak? Żeby tutaj...
Tak, i ty też.
<laughs> To nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać, nie?
Ty też. Ja w sumie bym płakał na twoim miejscu.
No, ja chyba też będę płakać.
Na twoim miejscu to bym płakała, wiesz?
To byś płakała?
Płakał.
No.
Już trochę lepiej, nie?
No dlaczego nie można przez to przeskoczyć? Ani tego, y, y, jak są te takie połamane bloki. O, jestem. Dlaczego nie można tego, nie wiem, przebić albo coś?
Nie, ty możesz przebiec, tylko musisz podwójną spacją.
No ale ja skakałam tam jak szalona i nic się nie udało.
A mamo, to musisz o tak o. Ale wybiłem. No?
Nie? Jeszcze żyję.
Ja jeszcze nie, <laughs> więc bardzo do...
Ale zaraz zginę, bo tu...
Zginąłem. Kurczak? Jezu, mama! Obserwuję cię.
<laughs>
Spadłeś.
Bo chciałam iść po tą kulkę.
<laughs> A nie, a w końcu nie trafiłaś?
I nie, nie trafiłam w nią, no.
I teraz pewnie mnie odrodzą.
To jak znajdę kulkę jakąś.
Je, jeszcze jak... Jeszcze w ogóle jak tam wyjdą. O nie!
O.
Ale jeszcze nasz jeden teammate.
No coś nie jest zainteresowany kulkami.
O, już tylko ten. No. Albo, że to jest pro player.
Co to znaczy?
Czyli, że jest taki najlepszy. Ale se, chyba zasejwuje.
O.
Zasejwował? To jest pro player. Jakiś. On, on umie wszystko sejwować.
O ja.
Ja umiem...
Dobry jest.
<laughs> No, a też tam, ale też tam, a też, ja też czasami.
Jesteś, uważaj.
<laughs> To było mama, nie?
No, pewnie tak. Nie wiem, nie widziałam, bo tu obserwuję jego. Już się przełączyłam na ciebie.
Ale to dos... Ale to, to tam dosłownie centymetr i bym odpadł. Nie?
Tak?
Mhm.
No co ładnie, no tutaj powiem ci, że już całkiem ładnie tutaj.
Lecimy z tym duszkiem.
No.
Oj.
No nie, no ja się odrodzę.
Jak?
Ja nie mogę tam podskoczyć.
<laughs>
No podwójną spację dawałam. Nie daje się podskoczyć tam.
No, nasza postać maksymalnie umie skakać na jeden blok.
No to jak miałam skoczyć, jak wszędzie leciały dwa?
No bo...
A trzy tak naprawdę.
Mama!
No co?
Tam były takie... Takie...
Tak się pojawiłam.
Tak, takie platformy.
Nie było tam żadnych platform.
Ale tam...
Były trzy bloki i było, była dziura. Nie, Gabisiu, mam to nagrane. Nie dało się nigdzie indziej yy, wyjść.
Ale mama...
Zaraz ci pokażę, kochanie.
Bo ty, mama, nie miałaś tych klocków tam.
No dlatego nie dało się inaczej wyjść. No, przekichane.
Tak, no. No, przejechamy, powiem ci.
Dokładnie. Ostatni raz, kochanie.
Tak, mam nadzieję, że...
Znowu blok dasz?
No.
Ale to jakoś zapraszasz? Bo tu sama jestem.
I co jest? No niestety.
No, jesteś sam, tak?
Papa widzowie, widzimy się jutro.
<laughs>
Niestety.
Sam jesteś. Dobra. To ja narobię, na chwilę robię e, pauzę.
Pa.
Do zobaczenia.
Pa.